Co byś chciał powiedzieć naszemu serwisowi z okazji jego pierwszych urodzin?
Eee, wszystkiego najlepszego?
Życzę, żeby, żebym mogła się hucznie bawić na osiemnastce Focha. E, żeby to była jedna z najlepszych imprez, na jakich będę.
Fochowi? Generałowi Andersowi Fochowi Rasmussenowi, sekretarzowi generalnemu NATO? Chciałbym powiedzieć tyle. Zrujnował mi dzieciństwo jak polio! Odebrał mi żonę! Mm.
sto lat przede wszystkim. Nieustającego, rosnącego focha, bo co jak co, ale fochowanie wam wychodzi naprawdę zajebiście.
Nasz serwis kończy dzisiaj rok. Co chciałbyś mu powiedzieć?
Jaki serwis?
Co ja mogę powiedzieć Fochowi? Yy, że jestem bardzo szczęśliwy, że Foch zadomowił się na antresoli yy, naszej redakcji i yy, że jego yy, ciekawy, wyrazisty głos jest obecny w yy, przestrzeni yy, publicznej.
Życzę Fochowi wszystkiego najlepszego z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jest ładny, przejrzysty, czarno-różowy i wygodnie się go czyta. A po drugie dlatego, że jest to pierwszy serwis dla kobiet, który jestem w stanie czytać bez bólu zębów.
Jak najwięcej użytkowniczek, które mają jak najmniej fochu. <laughs> I bardzo cenią pracę redakcji, dużo lojalnych czytelniczek i coraz więcej facetów w tym gronie, żeby dyskusje były coraz ciekawsze.
Żeby w tym roku był jeszcze lepszy, żeby miał więcej autorów. O, i więcej czytelników, wiadomo.
Może wina. I jeszcze chciałem powiedzieć, że życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności oraz żebyście były jeszcze bardziej zjadliwe niż jesteście.